Siemka, z tej strony majerfootball, witam Was z powrotem na moim kanale. Długo zastanawiałem się, jaki content prowadzić tutaj w momencie, kiedy nie mogę trenować indywidualnie piłkarsko, ani nie mogę trenować w klubie, co nie pozwala mi po prostu przygotowywać się do jakichś wydarzeń. Jak wiecie, główna część mojego contentu opierała się właśnie na pokazywaniu mojej drogi rozwoju potencjału, moich treningach indywidualnych piłkarskich, a także właśnie form przygotowywania się do trzeciej, czwartej e, ligi czy do test meczu. Doszedłem do wniosku, że fajnie byłoby udokumentować tą całą drogę od punktu, w którym znajduję się teraz, czyli jestem po wynikach R T G, które wskazały na to, że mam sklerotyzację oraz zwyrodnienia na biodrach. Nie mogę wykonywać wszystkich czynności, które wymaga ode mnie piłka nożna, czy to zmiany kierunku, czy to otwarcia do przyjęcia kierunkowego. Każda rotacja wewnętrzna, zewnętrzna powoduje podrażnianie biodra i w momencie, kiedy wracam po tym podrażnianiu do domu, nie mogę normalnie stanąć na nogę. Uniemożliwia mi to po prostu granie na sto procent. No i chciałbym udokumentować tą drogę z punktu, w którym jestem teraz, dwudziestego piątego stycznia, czyli jutro mam rezonans i z tym rezonansem i R T G pierwszego lutego jadę do lekarza reprezentacji Polski Jacka Jaroszewskiego, który ma mi określić, jakie formy leczenia musimy dobrać, aby po, pozbyć się tego problemu, no i jak będzie w ogóle wyglądał e, cały proces. Ale to nie wszystko. W tym projekcie chciałbym też Wam udokumentować to, jak przed zabiegiem trenuję, bo w chwili obecnej skupiam się na tym, aby trzy cztery razy w tygodniu trenować siłowo, trzy cztery razy w tygodniu kręcę sobie cardio na rowerku. Chcę zrobić po prostu wszystko, aby ten performance z punktu, w którym byłem, z punktu, w którym znalazłem się po wszystkich treningach, które wykonałem do tej pory, nie spadł do zera, a utrzymał się w połowie albo chociaż bli- bliżej tego szczytu, żeby w momencie, kiedy będę miał jakiś zabieg albo zastrzyki, nie spaść po tym wszystkim jeszcze niżej. Dlatego zależy mi, aby ten performance cały czas utrzymać w jak najlepszym możliwym stanie i to będę właśnie Wam przede wszystkim chciał pokazać na tym vlogu, a te wszystkie informacje, które będę dostawał od lekarzy, będą takim, można powiedzieć, dodatkiem. No i też będę chciał Wam pokazać, udokumentować tą całą drogę właśnie od tego momentu aż do przejścia już do, do normalnych treningów indywidualnych, do normalnych treningów w klubie, czy później już w dalszym procesie walczenia o skład i o to, żeby występować po prostu w drugiej rundzie trzeciej ligi i walczyć z moją drużyną o utrzymanie. I od dłuższego czasu obserwuję projekt hes football, którym zarządza Rafał Sandulski, czyli mój bardzo dobry znajomy. Też kiedyś w hes football uczestniczyłem jako trener, aczkolwiek jak wiecie, ja jestem z Nysy, Rafał jest z Wrocławia i te nasze drogi trochę się e, rozeszły. Aczkolwiek wierzę w to, że Rafał ma wiedzę, która może mi pomóc w tym, aby właśnie ten performance utrzymać na jak najwyższym poziomie. Ma też dostęp do siłowni H E S, H E S Academy dokładnie, gdzie jest po prostu profesjonalny sprzęt, który umożliwi mi bardziej efektywnie pracować nad tym aspektem fizycznym. No i postanowiłem, że będę właśnie z Rafałem współpracował. Wierzę, że jego wiedza przez ten czas, w którym się nie widzieliśmy, bardzo poszła mocno do góry. No i tak jak mówię, wierzę w to, że on jest w stanie mi pomóc. Ja tylko przychodzę na treningi, staram się słuchać, i ciężko pracować, wyciągać wnioski. I w tym odcinku przede wszystkim zobaczycie właśnie pierwsze nasze spotkanie z Rafałem, omówienie, omówienie tego mojego problemu, wykonanie testów, a także wykonanie treningu. Zobaczycie, jakimi metodami będziemy pracować i jak to wszystko będzie wyglądało. Oczywiście to wszystko w taki jasny, sensowny plan będzie się klarowało z tygodnia na tydzień, no bo Rafał musi właśnie z tego tygodnia na tydzień wyciągać odpowiednie wnioski. Tak naprawdę całe pole do popisu zostawiam jemu, ja tak jak mówiłem, tylko przychodzę, pracuję i słucham. Długo też zastanawiałem się nad tym, jak ten projekt może się nazywać. Padła decyzja na to, że będzie nazywał się projekt performance, bo na drugim treningu z Rafałem spodobało mi się to słowo, ale możecie oczywiście dać znać, jeżeli macie jakąś propozycję innej nazwy, to z chęcią poznam wasze opinie i przede wszystkim chcę poznać waszą opinię dotyczącą tego, co chcecie widzieć na tych vlogach. Czy chcecie widzieć sam konkret motoryczny naszej współpracy z Rafałem, dodatkowo informacje takie dodatkowe względem tej fizjoterapii, informacje od lekarzy i tego, jak wygląda ten cały proces. Czy dodatkowo chcecie też widzieć, jak rozwijam swoje social media, jak dzielę się informacjami z sfery rozwoju i sam przy tym wszystkim się rozwijam, sfery mentalnej, sfery e, taktycznej, jak rozwijam swoją inteligencję poprzez analizę w tym czasie i jak pracuję po prostu w samodyscyplinie nad tym, na co pozwala mi ta kontuzja biodra. Dajcie mi znać, czy chcecie to wszystko oglądać, tak samo dajcie mi znać, czy chcecie oglądać e, tą formę vlogu w taki sposób, że pokazuję zdarzenia, które się działy w ciągu tygodnia, czy chcecie, żebym wam pokazywał jeden wybrany dzień z tygodnia, a może prowadził daily vloga przez całe pięć dni w tygodniu, potem jeden tydzień odpoczynku ze względu na to, że czasowo bym się nie wyrobił, żeby to wszystko zmontować, więc ten drugi tydzień po pierwszym nagrywek musiałbym mieć na to e, właśnie, żeby pomontować to wszystko i poogarniać, bo tych aktywności jest naprawdę dużo. No i potem kolejny tydzień daily vlogów, e, także to jest najważniejsze dla mnie, abyście zostawili komentarz, który jasno mi określi, jaką formę e, wybrać na tego, na tego vloga, na ten projekt. Tymczasem zapraszam Cię do oglądania mojego wypadu do Wrocławia. Zostaw, zostaw na dobry początek łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli interesuje Cię ten projekt, jeżeli czujesz, że daje Ci wartość. Zostaw też dzwoneczek, jeżeli chcesz dostawać powiadomienia o nowych filmach, a ja mogę zapewnić Cię, że będzie warto. No i tak jak mówię, zapraszam Cię do oglądania naszego pierwszego spotkania z Rafałem, pierwszego treningu, testów, wstępnej rozmowy. I dojechaliśmy do H E S Akademii, H E S Football, Wielkopolska siedemdziesiąt dwa H, Wrocław, Leśnica. Lecimy zobaczyć się z Rafim.
Do, na, do najlepszych klubów wchodzi się tylnym wejściem.
No. Jak ty byś to widział, żebyśmy działali motorycznie? Teraz jestem, wiesz, w sytuacji, kiedy nie trenuję w ogóle w klubie, mogę tylko trenować coś na siłowni. Ja chciałbym zacząć jeździć do ciebie minimum dwa razy w tygodniu i działać sobie. Od czego by było warto zacząć tak naprawdę, nie?
Od ewaluacji.
Czyli?
Od, mówiąc bardzo w skrócie, testów. Od sprawdzenia, od wywiadu. O, to będzie lepsze słowo. Od takiego wywiadu ogólnego. Przerobimy sobie kilka może jakichś tam testów ruchowych, tak żeby sprawdzić, szczególnie z tym biodrem, gdzie jest problem, jaki jest problem, co możemy robić, czego nie możemy robić. No i też, żeby ten czas wykorzystać aktywnie, nie pasywnie. Nie wiem, czy można wy-, nie wy-, wykorzystać czas pasywnie? Chyba nie można. Albo wykorzystać, albo nie wykorzystać.
Chyba że odpoczywasz, chyba że odpoczywasz pomiędzy seriami, nie?
To chyba w tym. A no chyba, że...
<laughs> Wykorzystujesz go do regeneracji.
Ale to też jest... Ale też może być to wtedy bardziej aktywnie, nie?
Chodzi ci o to, żeby podczas tych testów też już wprowadzić jakieś ćwiczenia, czy to wzmacniające, czy ja też myślałem nad wykorzystaniem, żeby popracować jeszcze trochę nad wytrzymałością, żeby jej nie stracić, czy to wioślarza, jeżeli tak się to nazywa.
Y... Y... Tak, no.
Oraz jest, wiem, że u was, nie wiem, jak, nie mam pojęcia właśnie, jakbyś mógł powiedzieć, jak się nazywa skierk, o kurde.
Skierk.
To nigdy o tym nie słyszałem, ale wiem, że to są po prostu dwie takie, dwa takie przyrządy, które mógłbym wykorzystać, nie obciążając w ogóle biodra, nie?
No ewentualnie możemy jeszcze spokojnie, jeżeli chodzi o rower. Airbike ma taką konstrukcję, gdzie mimo tego, że działa jak zwykły rower, są pedały, to jeszcze pracują ręce do tego i tak naprawdę jego budowa pozwala na to, żeby te nogi wyłączyć i zostawić tylko ręce, więc e, możliwości jest wiele, na pewno jakoś skorzystamy.
Mhm. No i myślę,
Mam w głowie jakąś, jakąś myśl, jakiś plan, ale to, to jest jeszcze dopiero zarys, tak naprawdę chcę, chcę zobaczyć co i jak, no i później dostosować środki do tego, no z czym, z czym będziemy pracować, nie?
się wyklaruje.
Redukowałeś ilość obciążeń treningowych?
No nie właśnie, dopiero teraz zredukowałem, nie?
A, okej.
Miałem z miesiąc przerwy, ale tak sobie, że gdzieś tam robiłem jakieś pompki, wiesz, takie luźne rzeczy. Ja czuję, że ja teraz jestem w ogóle jakimś takim innym człowiekiem, nie? W sensie, że wiesz, ja przez dwa lata cały czas napierdzielałem tak ostro i nie miałem nigdy momentu, żeby odpoczywać dłużej niż trzy tygodnie, nie?
Okej.
Teraz odpocząłem i czuję, że te mięśnie są takie inne, nie? Czuję się dużo świeższy, no ale mówię, to w ogóle totalnie nie wpływa na, na ból. Ale za każdym razem, nawet kiedy jest to lekka aktywność, taka, która powoduje tą rotację, te otwarcia, no to moment, kiedy wracam do domu, to wraca do tego samego stanu, nie? Który był cały czas.
A y, próbowałeś jakichś y, leków y, przeciwzapalnych?
No biorę teraz M S M, nie? Aczkolwiek nie jestem w stanie, wiesz, powiedzieć, czy, czy to coś teraz dało. No i jeszcze miałem zalecone D M S O, ale tego jeszcze nie, nie kupiłem, nie? To też się jakby przekształca w M S M w, w naszym organizmie i też podobno dobrze wpływa na stany zapalne, regenerację chrząstek i tym podobne.
Dobra, y, zrobimy sobie tak. Mm, chciałem położyć się.
Mhm.
Jeżeli chodzi o skoki, jak wtedy przy skokach?
Nie, to nic nie czuję, nie? Przy skokach do góry totalnie nic.
I mówcie.
Nie, tutaj przy tym nie ma, nie ma nic. No tu jest okej, w tą stronę jest okej, nie? W drugą jest słabo. No tutaj już masakra jest.
Dobra, a teraz uwaga. Jak schodzę.
Czuję lekko, nie? Że to dochodzi już do tego zwyrodnienia, ale nie, nie ma tego takiego bólu.
Okej. Czyli wyżej. Przy tych głębokich.
Musiałbyś, no jak... Kurwa, tu jak idziesz, to mnie tak napierdziela.
Czyli...
Okay.
O, tu też jest lekki ból, aczkolwiek tu jest taki ból, mam wrażenie, bardziej mięśniowy.
Lekko. Puść luźno, puść luźno, żeby ona luźno sobie zeszła.
No. No to to jest maks.
Dobra, no okej. No to tutaj jest mały zakres, nie?
Tu też napierdziela mnie przy tym, przy przywodzicielu ogólnie cały.
No. Tu jest, patrz, ona luźno jakbyś położył ją, nie?
O, każdy luźny ruch właśnie.
Mocno.
Tu jest też lekki ból, ale, ale ona schodzi, nie?
Ale tu jest większy zakres. Tu jest większy, no jest większy zakres.
Patrz, ona jest... No to przy tym nie ma bólu żadnego.
Okej.
Czuję lekkie tutaj, nie wiem, napięcia, ale to... Ja w ogóle teraz to zakres mi się zrobił dobry, nie? Jeżeli chodzi o to, że bo mam mega luźne mięśnie, nie?
Okej, okej.
I bólu, bólu tutaj nie czuję żadnego. No mówię, tylko przy rotacji. Jakbym teraz na przykład, wiesz, ruszył gdzieś kolanem, to by zabolało, ale tak przy takim tym to nic.
No, no, no. Ona będzie cię ściągać i chciałem, żebyś z pośladka, czyli ona cię ściąga, trzymał. Na razie tylko i wyłącznie trzymał.
Mhm.
Trzymał to z pośladka i teraz lekko, jak będziesz trzymał, żeby kolano było mniej więcej w linii z biodrem, lekko jak będziesz puszczał tą gumę, to napinaj pośladek, nie? Czyli myśl o tym, że po prostu wpinam tutaj mocno, mocno pośladek wpinam. Idź do takiego momentu, gdzie czujesz e, się komfortowo, nie? Czyli nie czujesz, że po prostu zaraz, wiesz, mi tutaj zacznie uciekać i e, będę odczuwał ból, tylko do takiego momentu właśnie komfortowego. Myśl o tym, że tym pośladkiem. Lekkie napięcie stopami, jeżeli chodzi o gumę.
Mhm.
I teraz z tego ta noga zostaje, a tą idź do wyprostu, idź do wyprostu, idź do wyprostu, idź do wyprostu. Za wyżej, troszeczkę, za wyżej, o. I w tej pozycji w izometrii palce na siebie, po prostu trzymaj. Po prostu trzymaj. O właśnie. sześć, pięć, dziewięć, osiem. Nie dotykaj, w sensie możesz dotknąć ziemi, ale żeby to było krótko. A więc tu wolniej i bum. O właśnie, nawet bez szarpnięcia. Dotknij, dotknij na końcu, żeby tutaj głowa przyśrodkowa. O! Ale mam wrażenie, że yy, właśnie przez te biodra one uciekają ci do środka. Się w wałek, żeby troszeczkę one też w koncentryce popracowały, więc tu, tu napinam tak, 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 tak i bum. O właśnie. Trzymaj. E, tak, zrobiliśmy testy ruchomości, szczególnie w biodrze, ale przede wszystkim gdzie są te bóle, w jakich zakresach występują. Później kilka ćwiczeń, mm, takich dajmy na to, nazwijmy to wzmacniająco, aktywizujących, które miały na celu dotrzeć do tych głębokich mięśni, które oplatają ten staw biodrowy Je wzmocnić i zaktywizować, tak żeby one też tam aktywnie przejmowały energię na y, tego stawu biodrowego. Później trzy ćwiczenia bardzo proste, y, bardzo globalne. Jedno na staw skokowy w izometrii, drugie V M O, czyli przyśrodkową głowę mięśnia czworogłowego, no i hamstringi, takie bardzo ogólne, globalne ćwiczenia, które mają na celu wzmocnić te słabe ogniwa, szczególnie u piłkarzy. Przechodzimy teraz do e, izometrii, izometrii balistycznej, a więc tak zwanego overcoming. Chcemy w pozycjach e, dość takich e, szczególnych, dzisiaj zaczniemy sobie z tych dolnych pozycji, wchodzić wyżej, czyli zwiększać te, zmniejszać te kąty w stawach. Dzisiaj popracujemy sobie troszeczkę na głębszych pozycjach, tu gdzie mamy mniej mocy do wygenerowania. Przeważnie też większość tych działań boiskowych odbywa się z wyższych pozycji, ponieważ po pierwsze nie ma czasu na to, żeby tak jak chociażby sprinter z bloków łapać tutaj duże kąty w stawach, musimy generować moc z małych kątów w stawach, one też będą mocniejsze. To bardzo prosty przykład, przysiad ze sztangą z tyłu i mam mniejszy zakres, czyli na przykład schodzę sobie do ćwiartki, jestem w stanie tutaj wziąć i wyjść o wiele więcej niż zszedłbym głęboko. Dzisiaj chciałbym przerobić te e, głębsze pozycje, później pójść troszeczkę do wyższych, ale zrobimy sobie to w, w połączeniu ze skokami, ale odciążonymi skokami z wykorzystaniem gumy. Raz, dwa, trzy, luz. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, luz. Robisz taki naskok, czyli nie wyskakujesz z tego, tylko chcę, żeby zrobił taki naskok, czyli tutaj jestem. Hop, hop. O właśnie, dobrze? Tak? Hop, czekaj, to najpierw tak, tak.
Raz i teraz. A, czekaj.
Nie? Taki naskok. O właśnie, w tym momencie nie zmieniam pozycji, jeżeli chodzi o biodro, czyli wiesz, nie robię tego hop, hop, tylko bum. Trzy, dwa, jeden, luz. Go. Trzy, dwa, jeden, luz. O. Hop i góra. To na to biodro cały czas gdzieś bodźcować. Co czuję najbardziej?
Kurwa, teraz sam nie. Teraz wszystko czuję.
No, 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 lekko poczułem przywodziciel, w sensie, że tutaj mi się coś nastawiło lekko, ustabilizowało w całym tym.
Okej.
Eee, no i czuję też, można powiedzieć, trochę cały, wiesz, aspekt fizyczny, nie? Robimy to w formie trzech stacji. Zaczynamy od skierku, trzydzieści sekund. Potem przechodzimy do piłki lekarskiej, trzydzieści sekund czy dziewięć rzutów?
trzydzieści sekund.
trzydzieści sekund i na końcu trzydzieści sekund.
Też trzydzieści sekund.
I, i później to kręcimy przez dziewięć rund, czy mamy stop, przerwę?
Izometrię trzymamy. Eee, w sumie jest dziewięć rund.
Okej.
trzydzieści sekund jest interwał trzydzieści na trzydzieści, takie jeden do jednego.
Czyli trzydzieści sekund przerwy?
Pracuję, przerwa, pracuję, przerwa, pracuję, przerwa. O! O właśnie, tak jest. I pięć. O właśnie. I plecy. I trzymasz węże stopy. Stabilnie. O, i trzymasz.
I've been humble too long, yeah. Tell them all to stay calm, yeah. Tell them all to move on, yeah. My post the same now. They be lost in the sauce, yeah. Took a loss, that's your loss, yeah. Had to get my point.